Sezam, rozdział dwudziesty ósmy. Po tym pierwszym dniu ich rozłąki, dniu trudnej samotności i po tej pierwszej nocy, gdy przekonali się oboje, że mimo dzielącej ich odległości mogą być sobie nadal bardzo bliscy, Roxana znosiła już dużo lepiej nieobecność Jakuba. Dzwonili do siebie co parę godzin, wymieniali czułe emotikony i zdjęcia. Właściwie wciąż byli razem, zwłaszcza nocą. Kiedy Jakub wrócił parę dni później, przywożąc samochodem rzeczy ze swojego mieszkania i na dobre się już do niej przeprowadzając, Roxana promieniała ze szczęścia. Przygotowała na ten wieczór wykwintną kolację z szampanem, a gdy po odświętnej uczcie radośni i odprężeni usiedli obok siebie na sofie w pogrążonym w półmroku kąciku salonu, spytała: Kubi, pamiętasz ten wieczór, kiedy przyszedłeś do antykwariatu? Mam wrażenie, że to było już tak dawno, jakby w innym życiu. Zamyśliła się. Jest taka piosenka Abby, The Day Before You Came. Jedna z moich ulubionych. Dziewczyna próbuje sobie przypomnieć, co robiła w przeddzień pojawienia się w jej życiu tego kogoś. Pewnie wyszłam z domu o ósmej, jak zawsze. Pociąg odjechał punktualnie ze stacji. Jadąc do pracy czytałam poranną gazetę. Kwadrans po dziewiątej przeglądałam na biurku stertę listów i dokumentów. Około wpół do pierwszej poszłam coś zjeść. Nie działo się nic niezwykłego, ale jestem prawie pewna, że padał wtedy deszcz. Chyba mało kto pamięta, jak spędził ten poprzedni dzień, zauważył Jakub. Czasem trudno sobie nawet przypomnieć, kiedy dokładnie pojawiła się w naszym życiu ta osoba, dodała z uśmiechem Roxana. No tak, z tym też bywa problem, przyznał Jakub. Cóż, zawsze istnieją jakieś zdarzenia, słowa, chwile, emocje, które są momentami zwrotnymi, które zapamiętuje się na zawsze, stwierdziła. Lecz to, co działo się chwilę przedtem, jeszcze w szarej rzeczywistości, gdy wszystko było takie zwyczajne i nijakie. Ale co ciekawe, dodała po chwili zastanowienia, ta piosenka kończy się słowami: nie miałam wcale poczucia, że żyję bez celu, zanim się zjawiłeś. W sumie to wspaniale, stwierdził Jakub. To znaczy, że on nie okazał się drugą połówką pomarańczy, tylko orłem, towarzyszem wspólnego podniebnego lotu. No właśnie, dwa orły, pokiwała głową Roxana. Nie chodziło o to, że bez niego nie mogła się obejść, po prostu chciała z nim być. Jak napisał Lorenz, nie mów to jest moje, mów to jest ze mną, dodał Jakub. Zawsze uważałem, że jeśli ludzie lubią ze sobą być, jeśli jest im razem dobrze, to jest to dar od losu, którym trzeba się cieszyć, nie zastanawiając się, czy długo to potrwa. Liczy się chwila i to, czy oboje chcemy, żeby trwała. Zadłużenie może przerodzić się w wielką miłość albo okazać się kruche i chwilowe i wygasnąć.
Ciekawe, w jakim kierunku pójdą nasze emocje, zastanawiała się Roxana. Tego nigdy nie da się przewidzieć, odparł Jakub. Podobno najbardziej rozśmieszamy Pana Boga tym, że coś sobie planujemy. Ale zawsze trzeba być optymistą, stwierdziła. Mieć nadzieję, że wszystko dobrze się ułoży. Bo kiedy zamykają się jedne drzwi, otwierają się następne, zauważył jakby mimochodem. Sam widzisz, że przed nami właśnie się uchyliły, odpowiedziała z uśmiechem. I wcale nie skrzypią, jakie to miłe, dodał, odwzajemniając jej uśmiech. Ani trochę nie skrzypią, mają przecież nowe zawiasy, zażartowała. Ale ktoś mi kiedyś powiedział, uzupełnił, że nie wystarczy otworzyć nowych drzwi, trzeba najpierw zatrzasnąć te, które były otwarte, bo inaczej robi się przeciąg. Bardzo słuszne spostrzeżenie, przyznała. Zresztą to nie drzwi się otwierają, to my się otwieramy, zauważył. I kto by pomyślał, proszę pana, że ta nasza znajomość tak pięknie się rozwinie. Cały czas mnie to zadziwia i intryguje. Duża w tym pani zasługa, pani Roxano, zauważył. Jak mówią Francuzi, l'homme propose, la femme dispose. Mężczyzna proponuje, a kobieta decyduje. Widzę, że lubisz obcojęzyczne sentencje, stwierdziła z uśmiechem. Owszem, przyznał. Czasami najtrafniej daje się wyrazić jakąś myśl w innym języku. Cesarz Karol piąty, który był poliglotą, mawiał, że po hiszpańsku czyta poezję, po francusku rozmawia z kobietami, a po niemiecku przemawia do koni. To ty jesteś triglotą, tak? Spytała zadziornie. Znasz angielski, hiszpański i francuski. Ups, to zabrzmiało jak troglodyta, stwierdził z udawaną urazą. Muszę chyba opanować jakiś czwarty język, żebyś mnie tak nie nazywała. Zaśmiała się beztrosko jak mała dziewczynka. A przy okazji wiesz, że słowo troglodyta pochodzi z greki i oznacza człowieka wchodzącego do dziury? No, czyli właśnie jaskiniowca. No proszę, ciągle prześladują nas jakieś czarne dziury, stwierdziła rozbawiona. Prześladują nas słowa, sprostował, a może raczej wiernie nam towarzyszą. Pozwalają wyrazić to, co czujemy i myślimy, całe bogactwo naszej relacji. Roxana pokiwała głową. Wiesz, mam wrażenie, jakbyśmy przez tych parę ostatnich tygodni pisali wspólnie powieść, mówił dalej Jakub. Bogatą w wątki psychologiczne, filozoficzne, obyczajowe, pełną intymnych scen. I nawet gdybyśmy teraz przerwali tego, co zostało już zapisane, nikt nam nie odbierze. A jeśli zechcemy, jeśli odważymy się kontynuować, dalszy ciąg będzie zależał głównie od nas. Wiemy, że wszystko, co przed nami, jest wielką niewiadomą, a finał pozostaje zagadką. Ale jak mówią Anglicy, the sky is the limit. Granicą jest niebo, a my lecimy do gwiazd.
W tak wielowątkowej powieści bohaterowie niemal na pewno wchodzą w końcu w jakiś konflikt, stwierdziła przekornie. Ciekawe, czy w tym przypadku się pokłócą, czy jeszcze bardziej się do siebie zbliżą. Fakt, że to intrygujące, przyznał Jakub. Czy, kiedy i o co się posprzeczamy? Albo z jakiego powodu coś między nami zazgrzyta, bo na razie jest niewiarygodna harmonia. Hmm, dostrzegłam już drobną niezgodność poglądów, gdy chodziło o modelowanie mężczyzny albo ustalenie definicji rozrzutności, przypomniała Roxana, unosząc zawadiacko brwi. Ale byłem czujny, odparł ze śmiechem. Już wiem, że ty się nie cofasz, tylko subtelnie atakujesz, więc ustępuję. Robię w porę unik dla dobra naszych relacji. Ale to nie znaczy, że jestem w defensywie. Potrafię dyplomatycznie bronić swojego stanowiska. Lata doświadczeń, oznajmiła żartobliwie. Wyszkoliłeś się w, w dyplomacji. Ale zarzucać mi, że jestem agresywna, przecież jestem potulna jak baranek. Nie powiedziałem, że agresywna. Nieugięta to lepsze słowo i w dyplomacji też niezła. Ale fakt, że czasami potrafię być wilkiem w owczej skórze. Ła! Pomachała w powietrzu uniesionymi rękami. Ech, jak ja lubię te nasze przekomarzanki, odparł z uśmiechem Jakub. A mówiąc serio, kontynuowała, chyba poznaliśmy się na tyle, że już wiemy, co lubimy, co tolerujemy, a czego nie, co nas denerwuje, co cieszy, nakręca, co sprawia nam przyjemność. Prawda jest taka, stwierdził Jakub, że partnerzy mogą różnić się pod wieloma względami, mieć odrębne poglądy, preferencje i zamiłowania, a mimo wszystko świetnie się dogadywać i tworzyć zgodną parę. To, że on woli mięso, a ona jest wegetarianką, nie powinno stanowić problemu. Po prostu każda z nich jada to, co lubi i nie przeszkadza im to we wspólnym spożywaniu posiłków w miłej atmosferze. No chyba że ona wypomina mu ciągle, jak niezdrowa jest wieprzowina, zauważyła Roxana. Fakt, to nie ułatwia porozumienia, zgodził się Jakub. Ale jeszcze trudniej może być o harmonijne relacje z powodu rozbieżnych zainteresowań. Wyobraź sobie na przykład, że ona jest wielką fanką opery, a on ma alergię na ten gatunek sztuki. Na etapie zakochania i zauroczenia będzie to bagatelizował. Uzna jej pasję za nieszkodliwe dziwactwo, powie, ależ tak, kochanie, z przyjemnością pójdę z tobą jutro na Traviatę, za tydzień na Aidę, a za dwa na Carmen. Ale wkrótce ten zapał mu minie, a ona będzie miała żal i pretensje, że nie stać go na to, by trochę się poświęcić i chodzić z nią na spektakle, które tak lubi. I już są na prostej drodze, żeby ona znalazła kogoś, kto z przyjemnością dotrzyma jej towarzystwa w operze, a on spotkał miłośniczkę jazzowych wieczorów, za którymi przepada. To samo może się zdarzyć, mówił dalej Jakub, gdy on jest zdecydowanym domatorem, a ona miłośniczką podróży.